Hej, siemanko, z tej strony Kokon i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że się spóźniam już 2 tygodnie z tym, ale ocenię sobie dzisiaj Team X 7, tą piosenkę i zwiastun ich kanału. Dobra, nie przedłużam i <laughs> lecimy. Żeby mnie było też w miarę fajnie słychać. Fast Boy?
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Kendall.
Chwila. <laughs> Co tu się dzieje? Kendall. Wpisuję sobie K N D A L. Chwila. Kendall L. Grafika. Czy ona tak wygląda? To jest ona. I czy ona wam przypomina Kendall? To jest ta Kendall z tego, co widzę. Nie wiem, jaki ona ma kolor włosów. Nie, może ma blond i ten. Ona nie wygląda jak Kendall. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy dalej.
Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama. Jestem
O, to było fajne, to mi się spodobało. Niby, wiecie, Barack Obama, a Natsu Obama, że tam, wiecie, dwie rzeczy.
Kendall, Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama.
A że ma niby team i ona ma styl niby. Dobra, jak to woli.
Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby. A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam tylko skiety, Natsu na
O, no. A, tekst cudny, nie wiem, kto wymyślał. Ale tutaj ten głos mi się nie podobał, jak to weszło. Z tymi... Na sobie mam tylko skiety!
Nie, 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 nie. Jeszcze raz.
Z tobą bez potrzeby, a twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam tylko skiety, na co naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Tak ona nie nadaje się do tego typu.
Patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety, na sobie mam tylko skiety, na co naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Czaro! Czaro to nie
O. Czaro! Czaro! Nie wiem, zobaczymy, co tutaj Czaro nam pokaże. Mówi mi, że to nie jest moja liga NBA. To nie jest moja liga NBA. Czaro, ty się zastanów, co ty mówisz, okej? Okej?
nie twoja liga NBA. Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days w 7
Hej, ej, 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 co to za reklama? Dlatego nie będę blurować. Jak tak dalej się będą, kurde, reklamować inne marki, to ja tutaj koniec recenzji, ja tak nie będę za darmo.
Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days w 7 dni, 7 fur, w każdej furze 7 miejsc. Team X to wilki, znów widzę szpilki. Za czarem oglądają nawet milfy się.
To jedyne, co mi się tu podoba, to, że mają niby samochody podobne do ich koloru, ich ubrań i że są tak podzieleni kolorami. No ciekawe, no. To jest fajne. Te samochody to nie są ich, to są z wypożyczalni na pewno.
Wróciłem z siłki,
Na pewno.
ty masz urodzinki. Wiesz, co będziemy robić razem cały dzień.
Jestem Monia, mów mi Monia Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać.
Nie no, weź
Cały dzień.
Jestem Monia, mów mi
Monia, nie, stop. Monia Lisa. Monia Lisa, czy to jest Monia Lisa? Jakby tak porównać Monia Lisę do Ona Lisa. Patrzcie. Jakby porównać, no do tej Monia Lisy nawet nie jest tak źle. Patrzcie, tu macie Monię. Monia Lisa, tu macie grubą Mona Lisę. Leonardo da Vinci? Mona Lisa obraz? Obraz Art Lure, dobra. Myślałem, że już to sprzedają niby jako prawdziwe, ale tu macie Mona Lisę. Ja już, czemu ja mówię cały czas Monia Lisa? Macie Mona Lisę. O, tak wygląda. A tutaj... Nie, tam jest Mona Lisa, a tutaj macie Monia Lisę. Nie wiem, dobra, stop, bo to mi to aż ryje banie.
Monia Liza. Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza. Na mieście wołają na Mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki.
Dla Moniczki drzwi otwierają. Interesuje mnie to bardzo.
Cała na czerwono La Casa de Papel i wszystko się zgadza, bo cały team robi papier.
Już nie Team XD, to Team X2.
Jaki se sweterek ubrał. Kurde. Jaki sweterek.
Gdzie ta cała wasza straszna agencja, bo mamy
Wy to widzicie.
wielką willę, wy domek z kart.
Chwila, chwila. A tak mówię.
Gdzie ta cała wasza straszna agencja, bo
O tym domku z kart, że niby, o, jaki fajny. A tutaj tablica, wykresy. O, proszę, przeanalizujmy sobie. Team X, starty. Łebem zasłonił, kurde. Ten tak samo. I Monia Lisa. Nie no, że Monia Lisa zasłoniła. A dobra, Team X. Niby podchodzi. Tutaj spadło. Nie wiem o ile, bo mi tym łbem zasłonił. Tutaj podbili 2021 Team X Dead, a niby, że Team X2 to siup. Tutaj ukraść film od Free. Film Freeza. Nagrać cringe'owe coś tam. Zaspać na... Nie wiem. Zamówić chrupki. I nagrać coś tam jeszcze. Czyli widać tutaj ambitne plany. Ambitne plany.
mamy wielką willę, wy domek z kart.
Nie. Nie. Stop.
Dwa. Gdzie ta cała wasza straszna agencja, bo mamy
Taki piękny domek, a on ta kaczka rzuca se papiery. Taki domek z kart. Ziomek sobie tutaj układa, na razie nie wiemy kto to. Ale sobie układa piękny domek z kart, a ten papierami rzuca. A idź mi.
wielką willę, wy domek z kart. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy. Karol Pieszko pierwszy.
O, i to było fajne nawet. A że oni się tak pojawiali ten.
Trendy. Wiesz, kto ma te wersy.
No fajne, fajne, nice.
Karol Pieszko pierwszy.
O, ale muszę sprawdzić cienie.
Wiesz, kto ma domek z kart.
Czy to się tak pojawia, czy...
Wiesz, kto tworzy
Patrzcie, widać cień. Tutaj nie ma tego cienia jeszcze.
trendy. Wiesz, kto
I on się tak pojawia, jakby... Ale to jest niemożliwe. Jakby zrobić, że te cienie już są, tylko że oni się pojawiają. Ale to jest kupa roboty i bardzo trudne, nie wiem, żeby to zrobili.
To się da. Tak.
Ma te wersy. Karol Pieszko pierwszy i jestem jedyny, więc nie będzie już następny.
Oh really? Ostra tak jak chili? Patty to bad bitch, Patty w wielkiej willi. Studentka Koźmiński.
Wiecie co? Nowy Team X. Nowa Lexi. Jeszcze raz. Ale ja wiedziałem, że nowa Lexi musi tutaj wejść.
Kart. Wiesz, kto tworzy trendy. Wiesz, kto ma te wersy.
Bo to był dobry materiał, ok? To był dobry materiał, który się sprawiał, pieniążki były elegancko, więc potrzebna jest nowa Lexi, ok? Potrzebujemy nowej Lexi.
Karol Pieszko
W sumie to oni potrzebują nowej.
pierwszy i jestem jedyny, więc nie będzie już następny.
Oh really? Ostra tak jak chili? Patty to bad bitch, Patty w wielkiej willi. Studentka Koźmiński, a mnie nie nauczyli tego, jak się robi sos. Wait, oh really? Really? Bardziej fioletowa niż Elisa Violet. Kiedyś Disney Channel, teraz tylko Timmy. Really? Really?
Sprawdziłbym sobie tą Elisę Violet i se sprawdzę. I se sprawdzę. I o. A se sprawdzę. A. I ona jest Violet. A że niby Violet, że fioletowy. A że to śmieszne. Juhu. A niby jest... Ona jest taka zawsze fioletowa, no nie. No ale niby wiecie, że Violet, że fiolet. Dobra, dalej.
Bardziej fioletowa niż Elisa Violet. Kiedyś Disney Channel, teraz tylko Team X skarbie. Oni cisną dramę, Patty businesswoman, bitch please. Jestem trendsetterką,
Patty Businesswoman, okej.
ty idziesz za tłumem.
Najstarszy w stadzie, Papa Smurf. Nie rusza mnie nawet Gargamel. Nie mam czasu na rymy, bo lubię bawić się. One mówią mi daddy.
Mam nadzieję, że da się tutaj ograniczenia wiekowe wstawić. Czekajcie przy tym, ja wam puszczę nawet w wolniejszym tempie.
Nawet Gargamel. Nie mam czasu na rymy, bo lubię bawić się. One mówią
Dobra, podgłośnię wam na ten moment.
Gargamel. Nie mam czasu na rymy, bo lubię bawić się. One mówią mi daddy, bo lubią bawić się.
Wystarczy? Nieładnie. Jeszcze.
Ta mina.
Poszło, granat, bo to wybucha mocno. Słucha tego baba, słucha
Dobra, miniaturkę sobie zrobię od razu.
mi Desi, bo lubią bawić się. Poszło, granat,
No taka miniaturka jak z, kurde, z koziej dupy trąba. A to ukradnę coś. No, no nie, no ale tam wezmę jakieś zdjęcie Teamu X i wsadzę. No, dobra, niech se grają, no ale ja nie komentuję.
bo to wybucha mocno. Słucha tego baba, słucha
Patrzcie, patrzcie, jakie to jest takie sztuczna reakcja.
mówią mi Desi, bo lubią bawić się. Poszło, granat,
Patrzcie na Natsu na przykład. Patrzcie na jej twarz.
bo to wybucha mocno. Słucha tego baba, słucha nawet Siksa z Tokio.
No, dobra, dalej.
Shio Rockstar, Team X to rodzina. Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj!
Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie
Dobra, nieważne, nieważne, okej. Tam niby tam... Dobra, ja nawet nie komentuję tego, co tu się dzieje, bo to nie jest normalne. Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj.
zaczynaj. Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak Landryna jedzie limuzyna, a nie Eluwina, to wielki finał.
Ok. Muszę przyznać, no jest tutaj dużo nawiązań do tego Teamu X, nie, że tam jedzie limuzyna, a nie, kurde, Kacper Błoński. No i tam jeszcze wcześniej coś było, ale to jakieś pierdoły. Dobra, dalej.
Lecę po tym bicie jak dziewczyna Aladyna. Hej, ej, wiesz, że robimy to daily. 7 samochodów, tak jak Szybcy i Wściekli.
Szybcy i wściekli, by the way.
Mamy nowe torebki,
Takie ważne, kurde, przemówienia. Jakieś ważne ten, a tu mamy nowe torebki. Mi się wydaje, że to jest taki aż zapychacz, żeby coś tam wstawić, bo nie mieli pomysłu, albo im się tak podobało po prostu. Dobra, dalej.
nowe torebki. W wolnym czasie z moimi bitches liczymy setki.
Wow, Leksiu nie Lexy,
Co jest? Ilu ich jest? Go nie było tam na początku w tych wszystkich zamaskowanych człowiekach. Chwila. O, biedna, <laughs> biedna Monia Lisa. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Czemu 7? Ej, ja jakbym to robił, to nie dałbym tu 7, tylko 8. No tak to 7, że niby ich jest 7, ale nie. Jest ich 8.
No, nie przemyśleli.
Wjeżdżam na grubo, kopara i bewsztyk, ja, wow. Nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką. Ty wisisz mi sianko, ja, wow. Jadę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, ja, wow. Największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie.
A. Moim zdaniem Leksiu wbił najlepiej. Jedynie kto jeszcze fajnie. Nie wiem, to było w miarę takie fajne z tymi przemyśleniami. Ta w miarę zaśpiewała, jak ona miała, już sam nie wiem. I ten Leksiu, nie? I Kopara. Kopara wam chyba opadła, co?
Ja, wow.
Koniec.
I w tym właśnie momencie zaczynamy nową edycję Teamu X!
To już są edycje tych Teamów X. Czat. Co ja mam myśleć? Sezon.
I od dzisiaj filmy na naszym kanale będą się
O! Nie reklamuj się. A ci dam już, widzisz jaka. A Leksiu szczęśliwy to... Ciekawe, ciekawe. Ciekawe co oni... Dobra, oni już tu filmów nawrzucali trochę, dobra, nieważne. Ja myślę, że to koniec, bo nie będę słuchać, ja go nie będę reklamować tego, kurde, tyle, 40 sekund około. Dobra, no to nie zapomnijcie zostawić subika z słoneczkiem, lajka pod tym filmem i napisać jakiś fajny komentarz. Ja wpisałem tutaj moja miła, bo podobno na początku wpisywałem moja miła reakcja, a później moja miła. Ale okazało się, że to nazywa się Team X7, więc to, że to się nazywa 7. Miałem wpisywać moja miła i wyskoczyła mi jakaś inna piosenka, ale też Team X, ale chciałem nagrać to. Dobra, nieważne. Nieważne, ja już kończę odcineczek i widzimy się w następnym. Bye!